Potrafią połączyć na mistrzowskim poziomie chemię z historią i niemieckim, albo biologię z geografią. Mają przy tym jeszcze czas na rower, śpiew, spacery i dla przyjaciół. Życie gimnazjalisty bywa wypełnione po brzegi. W budynku przy ulicy Bernatowicza w Łomży, mieszczącym pierwsze liceum ogólnokształcące oraz publiczne gimnazjum numer sześć, spotkali się najlepsi w łomżyńskiej części województwa gimnazjaliści biorący udział w tym roku szkolnym w konkursach przedmiotowych. Jednym z najlepszych w województwie podlaskim osiągnięć może się pochwalić Weronika Nieciecka z szóstego publicznego gimnazjum, pięciokrotna laureatka.
Zostałam laureatką z języka angielskiego, niemieckiego, z geografii, z chemii, z języka polskiego. Myślę, że do mistrzowskiego stopnia to jeszcze trochę brakuje, ale są to przedmioty, które mnie interesują i no myślę, że dzięki temu, że nauczyciele również mnie zainteresowali, e, chodziłam na kółka z tych przedmiotów i mogłam poszerzać swoją wiedzę, po prostu jakoś tak zainteresowałam się nimi bardziej. Naprawdę y, jest dużo czasu na to, no, jeżeli się dobrze zorganizuje, na to, żeby również rozwijać inne swoje pasje, nie tylko spędzać czas z książkami.
Jak poinformował podlaski kurator oświaty Jerzy Kiszkiel, ogółem w czternastu konkursach wzięło w tym roku szkolnym udział blisko osiemnaście i pół tysiąca gimnazjalistów ze stu dziewięćdziesięciu ośmiu szkół. Do finałów wojewódzkich w poszczególnych dziedzinach dotarło tysiąc trzydziestu siedmiu uczniów. Tytuł laureatów zdobyło pięciuset pięćdziesięciu dziewięciu. P G sześć, kierowane przez Jerzego Łubę, ma drugie miejsce w województwie pod względem liczby laureatów. Bardzo dobrze wypadli także uczniowie łomżyńskich P G osiem i P G jeden, a także szkół w Wysokiem Mazowieckiem, Czyżewie, Stawiskach i Zambrowie. Łomża jako ważny ośrodek edukacyjny ma w tej dziedzinie szczególnie wiele powodów do dumy.
Łomża edukacją stoi, mam nadzieję, że będzie stała jeszcze silniej, ponieważ jakby w na, naszych założeniach tej kadencji jest wzmacnianie tych najlepszych uczniów szkół, jednocześnie nie zapominając o tych, o tych, którzy może nie osiągają spektakularnych sukcesów, które dzisiaj świętujemy, ale, ale którzy również czynią wysiłek w, w kierunku swojego własnego rozwoju. Dzisiaj mamy do czynienia z tymi najlepszymi z najlepszych. Jesteśmy z tego powodu niezwykle dumni, no bo jest takie święto. Natomiast pamiętajmy też o tych szkołach. Ja zawsze o tym przypominam, gdzie czasami drobny postęp jest też sukcesem. I myślę, że w Łomży o tym nie zapomnimy, pamiętamy. Natomiast rzeczywiście ten tydzień jest w ogóle szczególny, dlatego że na mapie edukacyjnej Polski, śmiem to twierdzić, w, w tym tygodniu w Łomży dzieje się niezwykle, niezwykle dużo wydarzeń, które są jakby efektem intensywnej pracy wielu środowisk.
edukacyjno-kulturalnych, nazwijmy to, dzięki którym no, mamy powody do świętowania. To są finały wielu olimpiad krajowych, które nie bez powodu odbyły czy odbywają się w tym tygodniu w Łomży.
Gimnazjaliści pełni entuzjazmu potrafią cieszyć się zdobywaniem wiedzy, ale także znajdują czas na swoje zainteresowania.
W tym roku byłem laureatem w konkursie wiedzy obywatelskiej i ekonomicznej i w wojewódzkim konkursie z języka niemieckiego. Największe wsparcie otrzymałem od rodziców. Oni zawsze we mnie wierzyli, wspomagali mnie. Czasami aż mówili, żebym trochę odpuścił z nauką, że już wszystko umiem i żebym się nie przemęczał. No, wielką rolę odegrali też moi nauczyciele, którzy dostarczyli mi mnóstwo materiałów, zawsze służyli pomocą. Mogłem ich spytać o wszystko, czego nie wiedziałem. I widać tego efekty dzisiaj. W czasie konkursów faktycznie nie było zbyt wiele czasu dla siebie. Bardzo chętnie jeżdżę na rowerze, więc teraz mam wreszcie na to czas. Czytam książki, słucham muzyki, spotykam się ze znajomymi. Prowadzę też życie prywatne, mimo tego, że mam całkiem niezłe wyniki w szkole.
Jestem laureatką z niemieckiego i z angielskiego. Moje zainteresowania wzięły się stąd, że po prostu bardzo lubię na przykład oglądać seriale w innych językach. No i zainteresowałam się tymi językami i zaczęłam się ich uczyć też. Bardzo bym chciała, nie wiem, pojechać do Stanów. Często jeżdżę do Niemiec i chciałabym się potrafić komunikować z tymi ludźmi. I dlatego tak się przyłożyłam do tego niemieckiego i bardzo sprawia mi przyjemność uczenie się języków.
I jestem laureatką z geografii. Myślę, że moje zainteresowania przyszły wraz z lekcjami z panią Jolantą Radgowską, bo w podstawówce przyznam, że nigdy bym nie wpadła na pomysł, żeby w ogóle uczyć się geografii. Ale przyszły lekcje, przyszło takie zaciekawienie, otworzyłam atlas i pomyślałam, no muszę się nauczyć całej mapy politycznej. No i przyznam, że jest bardzo miło, jak ogląda się telewizję i wie się, nie wiem, jaka jest stolica Bangladeszu albo Birmy. Po prostu jest takie poczucie, że ma się wiedzę. No i kiedy się czyta książki i zna się jakiś kraj albo coś takiego, myślę, że to jest bardzo takie, taka satysfakcja przychodzi, że jest się mądrym i wie się coś więcej niż reszta. I myślę, że stąd wzięło się moje zainteresowanie geografią i bardzo lubię te lekcje. Najbardziej lubię geografię fizyczną, uczyć się właśnie o akumulacjach, erozji. Myślę, że to mnie ciekawi, tak samo jak mapa polityczna.
Nagrody dla najlepszych ufundowały nie tylko władze oświatowe i wojewódzkie, ale także dumni z osiągnięć swojej młodzieży przedstawiciele samorządów.